Wprowadź kod i odbierz 10 zł rabatu na stronie alsen.pl.
Właśnie dropnąłem kartę Pokémon za 300 dolarów. A z czego, Deadshot, zdobyłeś tą kartę? Ja nigdy nie byłem takim jakby fanatykiem takich kart i nie wiem, skąd się dropiły. Raz pamiętam, że kiedyś takie karty dropiły się w jakichś kioskach, że się kupowało, wiecie, taką paczkę i dostawało się jakieś losówki. Piłkarze to był zawsze taki trend, że co pół roku się wymieniało, bo wiecie, Liga Mistrzów, jakieś tam euro i tym podobne. I to wiem, że była firma Panini, o ile ona jeszcze w ogóle do tej pory istnieje. A teraz to w ogóle istnieją takie rzeczy? No bo wiecie, no teraz to się już tym nie interesuje, ale kiedyś to było na potęgę, można by powiedzieć. Więc ciekawa sprawa. Możecie napisać, czy ktoś z was zbierał takie rzeczy i coś trafiliście, no bo Deadshot teraz trafił faktycznie Pokemonki, ale kto wie, może inni użytkownicy z czatu też coś tam zdobywają. Czy zyskują, czy kupują regularnie, tak jak RPki w LoLu, czy u mnie wspierającego. No nigdy nie wiadomo. Dobra, jeżeli chodzi o początki tej Morganki, to Morgana z reguły będzie full clearować. No doskonale wiecie, że jest to postać z kategorii unikam walki do jakiegoś szóstego poziomu, a dopiero potem obracam bieg wydarzeń na swoją korzyść. Więc raczej tutaj pierwsze 10 minut może być nawet i nudne do oglądania. No chyba że Udyr faktycznie będzie próbować inicjować, to życzę mu powodzenia, jak gra przeciwko Morgance z Black Shieldem, która skontruje te wszystkie inicjacje, slowy czy jakieś tam ogłuszenia. Wszystko ma swoje granice, ale raczej <laughs> Wladimir w lesie no nie działa. Jakby dostał jakieś takie zmiany jak Blitzcrank, że wiesz, że dostaje jakieś buffy przeciwko potworom, to spoko. Ale tak to szczerze, po co takim czymś grać? Najwyżej sobie obejrzyj u Nervariena, bo on stosował od Z do A w lesie i pamiętam, że chyba robił tier listę z tego wszystkiego, jak mu poszło i powiedział, że co niektóre postacie faktycznie miały potencjał, miały dobre cleary, więc wzoruj się może jego odcinkiem albo sobie obejrzyj, jeżeli chcesz być zaspokojony w tym aspekcie. Ja ci niestety nie pomogę, bo i Władimirem nie gram, poza tym raczej mi się nie uśmiecha go wybierać na siłę. Po co wybierać postacie na siłę, powiedzcie mi, widzowie. Z boksa, w którym jest kilkanaście paczek Pokémon, a inaczej, a drugie pytanie, czy wartość takiej paczki, nazwijmy to, jest jakieś, nie wiem, eBay, czy jakieś Allegro, czy kij wie co, z wycenką takich kart, czy to po prostu tak przewidujesz, że ło, karta warta 300, bo ma jakieś specyficzne animacje czy coś. O, dobrze. Mogę wlecieć w to? Kurde, chciałem przytulić tego Malzahara. Ja zrąbałem.
W sumie patrząc na to możemy wygrać tego trade'a. No chyba że faktycznie tutaj chciałem powiedzieć, że Vex dostanie stuna i faktycznie go dostała. Gram Blitza Murfiki i jest w AD nie do powstrzymania. Znaczy wiesz co, ten Blitzcrank z reguły, którego stosowałem pod ADK w poprzednim meczu, też był ok. Tylko chodzi o to, że drużyna nie rozumiała chyba mojego potencjału. No i myślała, że ja bardziej gram Blitzem pod supporta. Znaczy, to jest różnica brązów i silverów, że nie czytają patchy i w konsekwencji potem nie wiedzą, czego się spodziewać po jakiejś postaci czy coś, wiecie, o co chodzi. Dobra, raczej killa powinniśmy mieć. Nice. MFK widzę to już na potężnym tilcie. Wywalili się dwa razy z rzędu solo, po czym jungle different, nie? Klasyka gatunku, można by powiedzieć. O, ale onka nie wysolujesz Udyra. Udyr jest za silną postacią na takie trady. Chociaż ona ma wave'a. Udyr, podejdziesz tutaj, proszę, bo żuczek jest. On jest gdzieś tutaj. Dzięki. Widzicie, jak się ładnie posłuchał. Mówisz, chodź. No i nagle podszedł. Miło z jego strony. Ale byłem przekonany, że ja tego Q nie trafię. Serio. Bo na początku było tak, że patrzę na tego Udyra i chciałem tak przewidzieć. Ale wolę poczekać setną sekundy, żeby dojrzeć jego posturę, tylko po to, żeby faktycznie to Q trafić. A jakbym teraz to zmisklikował, oj, to byłoby ciężko dla mnie. Ta sytuacja jak najbardziej by się mściła. No jeżeli nie masz takiego fraga w early na Morgance, to jest serio kijowo. Ja powinienem się już dawno wycofać w ogóle, bo mam 2000, nawet i już 2,5 za chwilkę, jak sprzedam potkę, ale ten gang na topie mnie mega kusi. Udyr co prawda, no teraz wychodzi z bazy, a ten Trynda no jest łatwy do zdobycia. On teraz pewnie E użyje czy coś, tak jak myślałem. Teraz stunik, pyk, stunik, pyk. Shielda mu damy i Jax możesz kierować. No chyba, że nie. <laughs> No dobra. No to jak nie, to nie. Patrząc na w ogóle sytuację Jaxa, to on ma bardzo łatwego teraz fraga. Wystarczy tylko mądrze użyć E, podskoczyć do Tryndy i na stunie by go zabił z W. No widzę, że kolejny oczywiście tryhard z brązu. To nie jest tak, że Udyr jest mega behind i totalnie z plecki. Nie, nie. On na pewno teraz zrobi Drake'a. W 100%. Jak gdyby nigdy nic. Tylko nie umrzyj mi tu. Nie ma sensu się z nim tradować. Poza tym jest to Udyr. Wycofamy się do bazy. W ogóle mamy już całą Liandrę, czajcie? Chciałem tutaj poanalizować, wiecie, że złożymy to, że tutaj mobilność, te sprawy. Zapomniałem też, że nie posiadam obuwia, ale to jest poboczna kwestia. <laughs> Natomiast co? Jak już masz cały item mityczny, to dopiero się zaczyna pogrom.
Paczka kosztowała 400 zł, biorąc pod uwagę tylko najlepsze karty, profit około 2K. Ty, to nice. To ja myślałem, że te karty to faktycznie kosztują niewielką ilość, w sensie mówimy tutaj o, no na pewno nie takiej kwocie 5 zł, nie? Że tam 10, 15 i spoko i tyle. Natomiast widzę, że tutaj faktycznie więcej i więcej prujesz, no spoko. To fajnie. A to tak z pasji zbierasz, czy faktycznie w celu zarobkowych? Bo no są różne osoby. To jest fajne na Morgance, że możecie tak solo robić Drake'a i nawet nie musicie się starać. Wasze Q, wasza pasyweczka, w sumie wszystko was leczy. I dodatkowo jeszcze bezproblemowo stoicie sobie z daleka i połkujecie. Nawet nie jesteście widoczni na tym obszarze tego żuka. W konsekwencji przeciwnicy nie wiedzą, ile macie HP-ków, jaka będzie sytuacja, bla bla bla. Dobra. Siemano. Oj. Misklik. Totalny misklik. Imo na dłuższą metę nie ma sensu ich gonić. No Blitzcrank, chociaż kurde, Leonka tu jest. Go. Dobra. No się spali ze wstydu. Kozak. Możemy jeszcze... Oj, oj. Nie no, tutaj to chyba już przyintowałem tak trochę, nie? Intermediolan poleciał niestety. Serio są aż tacy mocni kolekcjonerzy takich kart? W sensie, jeżeli to jest jakaś gra czy coś, to jeszcze okej. Ale jeżeli są to takie karty, bo karty, to jestem pod wrażeniem, że prosty kawałek papieru jest tyle warty. Bo mówimy tutaj o nie 5-10 złotych, tylko mówimy tutaj o... Przyznałeś 300 dolarów. Czy tam przytoczyłeś. No to w sumie dosyć sporo. Siemano. Wiem, że mnie kochasz. Ej, jest serio? Postój sobie. No co mnie tak nie lubisz? Przecież ja cię kocham. Ej, go, go, nie bój się. Nie bój się. Dobra. S. Niestety nie spali się ze wstydu. Trochę szkoda. No ale raczej ten się spali ze wstydu. O kurde. Nie. Help me. Help myself. Please. I respect you totally. No i gitara siema. Ale ten Udyr musi być zmadowany, że go trzy ręcz postacie dosłownie dominowały. No dobra, może dwie, bo Jax akurat jest na blisko, to pół biedy. Ale nie, z drugiej strony też ma umiejętność E, więc on i tak nic nie robi. <laughs> No to musi być totalnie mat. Patrz, jak coś też jest rzadkie, to ludzie to chcą, trochę tak samo jak złoto. Nie ma go wszędzie, bo jest rzadkie, dlatego ludzie kupują złote akcesoria, plus jak ktoś jest wielkim fanem Pokemonów, to też kupi. No a wydaje mi się, że akurat Pokemony są znane na skalę światową.
Tak samo teraz jest na przykład trend na Genshin Impact. Jest to gierka, która dominowała na PGA tegorocznym. Z drugiej strony ja jako gracz ligi, który tam też pojechał tylko dla Ligi Legend albo dla nowości, jakie występują. Jedna hala to były jakieś tam dropy, czy jakieś tam mystery boxy. Druga hala było połączenie tego Genshina z LoLem. Trzecia hala Genshin z CS-em. I wszędzie występowało to i mnie trochę nie że zraża takie coś, tylko po prostu nie znam gierki, to nie wiem, jak się wobec niej zachować i postacie wydaje mi się są zupełnie obce. No ja MFKBTW trolluję. Ale raczej wygramy tą gierkę, bo Vex, ja oraz Jax jesteśmy nafidowani. Ale ona wystarczy, że nam będzie pomagać. I tyle nam wystarcza. Chyba gościu przeżyje niestety. Chyba że... Kurde, chciałem powiedzieć, że jestem w stanie go zabić. Niestety Liandra go nie dopaliła. Dziwnym trafem. Herald za Drake'a? No w sumie jest to Mountain, to trochę bolesne, ale z drugiej strony, no co zrobić innego, skoro i tak przez mida nie przejdę, a tam pewnie <laughs> Jinx 7-0. No właśnie. To raczej nie jest mi tutaj do uśmiechu, żeby teraz gonić za MF-ką, która jest już stiltowana na tyle, że mi raptory stiluje. Ej, chodź Jax. Możemy to puszcząć szybciej niż oni, a Tryndamere to po prostu... No właśnie. Sam z siebie podchodzi nam na bolca tak naprawdę. Jeszcze Ignite'a spalił, co za kozak, co za świr. <gasps> Not even close. Dobra. Cofka po prostu. Nie ma sensu się bić w momencie, kiedy ja mam lowka, nie mamy tutaj totalnie wizji. Lepiej nie szukać inicjacji na siłę. O kurde. Dobra, gościu spłonie sam. No widzicie sami, no gierka zaczyna się układać tylko przez to, że to ludzie w enemy popełniają masę błędów. Jak popełniają masę błędów, to łatwo to skontrować. Blitzcrank zbanowany? Nie, piknięty w enemy. W ogóle co ten Blitzcrank składa? W sensie to jest dobre po części, jak chcę grać full ina, ale kompletnie nic sobą nie reprezentuje. Ja bym aż tak mocno nie ryzykował, przynajmniej na tym etapie gry. To jest dobre, bo kontruje na przykład stuna Jaxa, stuna mojego, stuna Vex. A na dłuższą metę, no gościu nic nie ma. <laughs> Nic, totalnie nic. Ja to bym jakieś wiadro zarąbał. Ja akurat nigdy wiadra nie waliłem. Widziałem niejednokrotnie, jak to wygląda, ale sam z siebie nigdy. Raczej miałem taką, może to nazwę wewnętrzną blokadę, która powoduje, że mnie to nie zniesmacza. Nie dość, że dużo kasy, dużo teoretycznie takich rzeczy trzeba przy tym robić. Jakoś strata czasu. Poza tym też nie wiem, jak bym się zachowywał po takim czymś, no dlatego raczej ja wolę takich rzeczy unikać. A jak się ty, Nemo, czujesz po takim wiadrze? W sensie lepiej, gorzej? Mocniej się kopie? No ale co to, nie wiem, porównać to do kawy, że cię rozbudza, czy o co chodzi?
No tak szczerze, nie wiem, czego się spodziewać po takim czymś. Także if you know what I mean. <laughs> Przeżyłem. Nie! <laughs> Co za chuj. Myślę, żeby Morello teraz składać. Morello nie byłoby złe pod względem heala ze strony Udyra, heala ze strony Tryndamera, który jeszcze nie nadszedł. No i Jinx też mi się wydaje, że poniekąd heala jakiegoś złoży. Bo teraz to będzie składać, wiadomo, full ofensywę, ale ta ofensywa też będzie zaspokajana lifestealem, no bo jak ją burstujemy, to gościu jest wysadzany w powietrze. Jinx jest na bocie. Nie możemy tego spróbować? Tylko kurde Vex jest tutaj. No bo ja to na MF-kę to ja nawet nie liczę, nie? No bo MF-ka to widzicie, że to jest taki totalny troll pick. Natomiast patrząc na to, że Udyr teraz ma loła, a my możemy tak łatwiutko sobie trochę kejtować tego Nashora, no to generalnie jesteśmy w stanie to zrobić bez żadnego kłopotu. A jeszcze Vex tam zabiła, to o czym my tu dyskutujemy. Patrzcie, ile W jest w stanie zadawać obrażeń. Nie wiem, czy dostrzegacie, ale już zrobiłem 3000 damage'a, 3,5, 3600, 4 kafle z samego W. Nashorowi, oczywiście. To właśnie jest idealne dla takiej Morganki, bo stoi praktycznie w miejscu. No potrzebuje tanka przed sobą, nie mówię, że nie. Ale jeżeli ma tego tanka jak na przykład takiego Jaxa, to takie wszelkie Nashory i inne jakieś takie obiektywy nie są dla niej trudnością. Kim grać Garenem z Legendary Skinem czy Teemo Pszczołą? Co ty, gościu, robisz? Agent 07. Niesamowita sprawa. A gość jest chyba mega na tilcie, bo kto normalny puszcza R-kę w Raptory? No ale cóż, nie wnikajmy w zachowanie MF-ki. To właśnie ja was uczę tego, żebyście nie dawali się prowokować takiej osobie. Możecie nawet jej napisać sry i to automatycznie w psychologii tego człowieka, który gra tą MF-ką, daje mu taki nagły reset, że hej, gościu źle zagrał i pewnie chyba dostrzegł swój błąd. Nie wiem, to jest strasznie dziwne i stereotypowe, no ale tak niestety jest. BTW, AD carry 8-4 w tym przypadku. Ciekawe, co? Ciekawe, ciekawe. Jaki wynik El Clasico obstawiasz? Wiesz co? Obstawiałbym 3 bramki. Nieważne dla kogo. Wydaje mi się, że jeden zespół i drugi prezentuje całkiem ok poziom. To jest topka Ligi Europejskiej, Ligi Hiszpańskiej i wydaje mi się, że topowi strzelcy w ogóle na świecie są właśnie w tych dwóch zespołach. Bo Karim Benzema to może nie jest jakimś takim największym strzelcem Realu, ale sam z siebie jest nominowany do Złotej Piłki. No a wiadomo, Barcelonie jest oczywiście Robert. Patrząc na to z dwóch stron, wydaje mi się, że będzie dużo bramek. Zwłaszcza, że w Realu Madryt nie ma ich bramkarza, tego głównego, bo ma jakiś tam uraz czy coś takiego. Dlatego bardzo możliwe, że zobaczymy 20, 30 minut nawet może i jedną bramkę. Pożyjemy, zobaczymy. Nagrałem tak szczerze taką gierkę, o którą pytasz, Werci, ale powiem tak, nagram to jeszcze raz, bo jakoś wtedy jak to nagrywam nie byłem w takim sosie. Może zły humor, może coś. To było widać w materiale, dlatego go nie dodałem. Ej, gameplay jest strasznie przyjemny Morganką. Jak ktoś się nudzi albo nie wie co grać, co pikować, to polecam serdecznie Morgankę. I pamiętajcie, unikajcie po prostu jakichś takich negatywnych okoliczności, jak w tym przypadku jest to MFK, no bo robiła 0,7 przez całą gierkę i teraz nagle zdobyła quadra killa, co jest w sumie śmieszne, bo taki koleś ci napisze, że wykierował grę, no ale co. 5, 2, 9 staty są idealne na zakończenie tego meczu, także GGWP i przejdźmy do podsumowania. O, jeszcze skrzyneczkę żeśmy dostali, także superancko. No widzicie sami, że dopiero co gramy placementy na tym koncie, więc uznajemy to jako brąz, silver, gold, elo, bo pewnie tutaj ludzie z enemy to pewnie też posiadają jakieś rangi takie, nazwijmy to smurfowe. No unrankedy jakieś, także sami widzicie, że nie mamy pojęcia, na kogo graliśmy tak ostatecznie, ale damage'owo wyszliśmy całkiem ok. Mimo to już nie biliśmy się przez jakieś 5, jak nie 10 minut, to ostatecznie zrobiliśmy większy damage od Jaxa, który w tych trade'ach cały czas był. Także polecam serdecznie sobie skopiować tego builda, runki tak samo sobie wybrać. Oczywiście tutaj jest Magic Footwear, jeżeli ktoś by nie wiedział. No i co? No i dziękuję serdecznie za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale oraz łapki w górę dla zasięgów, żeby materiał trafiał do większej grupy odbiorców. I po trzecie, na samym końcu wpadaj częściej na moje transmisje na żywo, gdzie tłumaczymy sobie, kto wygra El Clasico i wiele więcej. Do następnego. Elo.